Zapraszam Was dzisiaj na filmik, który powstał przy współpracy z marką Kuvings. Test tej wyciskarki Kuvings robiłam już w zeszłym roku. Nadal używam, nadal bardzo serdecznie polecam i link do niej i kod zniżkowy specjalny dla Was znajdziecie w opisie filmu. A teraz zapraszam Was na trzy wyjątkowe soki, które poprawią samopoczucie na pewno i podniosą odporność organizmu, co jest szczególnie ważne teraz jesienią i zimą. A soki te są zrobione ze składników sezonowych, także jeszcze bardziej wartościowe. Naprawdę gorąco polecam picie takich soków o tej porze roku. Pierwszy sok żurawinowy to bomba witamin. Ilość antyoksydantów w żurawinie jest wielokrotnie większa niż w innych owocach. Ma ona silne działanie przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Polecana jest przy infekcjach dróg moczowych, a także problemach oddechowych czy wrzodach żołądka. Potrzebujemy jedną do półtorej szklanki świeżej żurawiny, jabłko, pomarańcze i opcjonalnie zielone liście, na przykład jarmuż. Wrzucamy na zmianę miękkie i twarde składniki. Ja wrzucam po trochu wszystkiego, tak ratami. I wspaniałe w Kuvingsie jest to, że możemy wrzucać jabłka w całości. Kolejny sok będzie z delikatną nutką jesienną, bo dodamy do niego dwie dojrzałe, soczyste gruszki, cytrynę, jarmuż i kawałek imbiru. Cytrynę obieramy ze skórki, jarmuż kroimy w mniejsze kawałki, imbir w plasterki, nie musimy go obierać, chyba że chcemy. Wrzucamy na przemian miękkie i twarde składniki i gruszki wrzucamy również w całości. Sok ten dzięki imbirowi działa rozgrzewająco, wspomaga oczyszczanie górnych dróg oddechowych i jest doskonały dzięki swoim właściwościom przeciwwirusowym, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Imbir tak naprawdę możemy dodawać do każdego soku. Ostatni sok zawiera ogromne ilości witaminy C, ale także inne witaminy i minerały, w tym sporo antyoksydantów. Potrzebujemy do niego seler naciowy, zieloną paprykę. Jeżeli chcemy zwiększyć jeszcze ilość witaminy C, to możemy zieloną zastąpić czerwoną. Czerwona ma najwięcej witaminy C, zielona ma więcej na przykład kwasu foliowego. Natkę pietruszki i jedno duże lub dwa małe jabłka. Wszystkie składniki poza jabłkami kroimy w mniejsze kawałki. Sok ten działa na organizm oczyszczająco, nawadniająco i pobudzająco, dzięki czemu otrzymamy ogromny zastrzyk energii już po niewielkiej szklance tego napoju, dlatego warto taki sok pić rano na czczo.
A jak się to ma do diety keto? Na keto polecam ten ostatni sok z dodatkiem kwaśnego jabłka. Można tutaj dodać dodatkowo jeszcze imbir, cytrynę lub żurawinę, która też jest kwaśna. Po prostu wybieramy te składniki, które mają najmniej węglowodanów. Dajcie znać, jeżeli chcielibyście taki filmik z przepisami na soki przyjazne tylko na diecie keto. Polecam Wam też sok długowieczności, który jest moim ulubionym na keto, ale nie tylko na keto. <laughs> Link znajdziecie w opisie tego filmu.
Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę dużo zdrowia i gorąco polecam robienie soków z sezonowych składników. Dzięki wyciskarce, dobrej wyciskarce jest to naprawdę bardzo przyjemne. Polecam Wam serdecznie zrobienie sobie takiego prezentu, a może komuś, bo naprawdę zwraca się to wielokrotnie. Warto jest w to zainwestować. To jest doskonały prezent, który będzie służył całe lata. Dziękuję Wam, życzę Wam pięknego, miłego dnia, no i na zdrowie.